Dzień dobry, cześć. Nazywam się Zbigniew Bujak i jestem edukatorem w Centralnym Domu Technologii w Warszawie. Dziś w ramach naszej dawki technologii zajmiemy się energią solarną i tym, jak możemy wykorzystać ją w fajny i interesujący sposób w edukacji najmłodszych. Dlaczego zajmujemy się energią solarną? Bo to niezwykle istotny i popularny ostatnio temat. Założę się, że wiele osób oglądających ten film odebrało w ostatnim roku przynajmniej jeden telefon dotyczący fotowoltaiki. Okej, wiem, że telefony namawiające nas na zainwestowanie w panele fotowoltaiczne mogą być irytujące. No ale stoi za nimi bardzo szczytna i wartościowa idea. W sytuacji kurczących się złóż paliw kopalnych, postępującego kryzysu klimatycznego oraz coraz droższej energii elektrycznej, coraz częściej zaczynamy zwracać uwagę na kwestie związane z oszczędzaniem energii oraz pozyskiwaniem jej z odnawialnych źródeł. Jednym z najważniejszych O Z E, czyli właśnie odnawialnych źródeł energii, staje się energia słoneczna, o której, okazuje się, wiemy zaskakująco mało. I wcale nas to nie dziwi. Trudno w domu lub w szkole pokazać w prosty sposób, o co chodzi z tą całą energią słoneczną i fotowoltaiką. Panele fotowoltaiczne są dosyć drogie, a temat zrównoważonego budownictwa czy elektrowni fotowoltaicznych może być szczególnie dla dzieci i młodzieży zbyt abstrakcyjny. Spróbujmy go dziś zatem przybliżyć w mikroskali i zastanowić się, jak wykorzystać fotowoltaikę w edukacji. Jak działa zatem panel fotowoltaiczny? Panele składają się z mniejszych jednostek zwanych ogniwami słonecznymi. Ogniwa słoneczne najczęściej wykonane są z krzemu, popularnego półprzewodnika. Odpowiednio przetworzony, krystalicznie czysty krzem umieszczany jest pomiędzy dwiema płytkami przewodzącymi prąd. Jeśli popatrzylibyśmy na atom krzemu w takim panelu, zobaczylibyśmy, że jego atomy połączone są czterema silnymi wiązaniami. Kiedy do ogniwa dociera jednak światło słoneczne, które w swojej najmniejszej skali składa się z fotonów, ta energia fotonu jest w stanie wybić elektron z jego pozycji, zmuszając go w ten sposób do ruchu. Tego typu ruch elektronów trzeba jednak ukierunkować. Dlatego właśnie ogniwa słoneczne tworzone są z dwóch warstw krzemu. Pierwsza warstwa zbudowana jest z atomów posiadających większą liczbę elektronów na ostatniej z powłok, przez co charakteryzuje się ładunkiem ujemnym. Jest to warstwa typu N. Druga zaś złożona jest z atomów posiadających puste miejsca po elektronach, tak zwane dziury. Jest to warstwa typu P. Ta warstwa ma dodatni ładunek elektryczny. Na styku obu warstw powstaje wtedy złącze P N, pełniące rolę izolatora. W tej sytuacji wprawiane w ruch przez światło elektrony z warstwy N dążyć będą do ponownego zapełnienia dziur w atomach znajdujących się w warstwie typu P. Złącze P N będzie to uniemożliwiać, co doprowadzi do powstania różnicy ładunków na obydwu warstwach, czyli do napięcia.
Po zamknięciu obwodu w przewodniku uzyskamy zatem przepływ elektronów w kierunku atomów z ładunkiem dodatnim, czyli innymi słowy prąd. Jak pokazać to jednak w sposób praktyczny i bardziej zrozumiały? Tutaj, jak widzicie, możemy posłużyć się edukacyjnymi zabawkami i modelami. Coraz popularniejsze stają się bowiem zabawki, które do poruszania się nie wykorzystują szkodliwych dla środowiska baterii, a właśnie miniaturowe panele słoneczne. Na przykład ten zestaw Power Plus Monkey, z którego złożyliśmy wózek widłowy. Możemy zatem zobaczyć, w jaki sposób energia słoneczna mogłaby napędzać na przykład pojazdy, albo przynajmniej uzupełniać część zapasu energii w naszym elektrycznym samochodzie. Coraz częściej możemy również kupić ładowarki i powerbanki z panelem słonecznym. Zamiast ładowania domowej elektroniki, tego typu powerbanki możemy również wykorzystywać w naszych projektach edukacyjnych lub prostych instalacjach z wykorzystaniem mikrokontrolerów. W takim mikrobicie może zatem znajdować się na przykład czujnik badający poziom wilgotności ziemi w kwiatku lub nawet silniczek uruchamiający pompę do podlewania naszych kwiatków. Nie musisz zatem inwestować w wielkie panele do Twojego domu, by zobaczyć i wykorzystać efekt fotowoltaiczny w swoim domu lub w swojej klasie.